Na dzień otwarty zaprosiło nas również Medyczne Studium Zawodowe. Pierwszego dnia wiosny zorganizowano tam Dzień Zdrowia i Urody. Odbyły się pokazy m.in. sztuki makijażu i masażu. Były wykłady o lekach bez recepty i porady, jak przyrządzać domowe leki oraz kosmetyki.
Przywitaliśmy wiosnę jak co roku, zapraszając do tego osoby z innych szkół i mieszkańców naszego miasta. Kontynuujemy w ten sposób zwyczaj wyniesiony z programu systemowego Urzędu Marszałkowskiego Zawodowa Przyszłość Lubelszczyzny, gdzie targi wiedzy i umiejętności były coroczną tradycją w naszej szkole. Kontynuując to przez 5 lat, tak jak zakłada projekt, dziś robimy to pod hasłem Dzień dla Zdrowia i Urody z okazji pierwszego dnia wiosny.
Widzieliśmy, że najdłuższe kolejki są do kosmetyczek i do tych pań, które zdobią paznokcie.
Tak, ale w naszej ofercie mamy również na drugim piętrze pokazy ratownictwa medycznego, także młodzież może się uczyć reanimacji, włącznie nawet z zabiegami w zakresie intubacji. Również mamy zabiegi pielęgnacyjne, opiekunowie medyczni świadczą takowe, uczą pielęgnacji w domu, mierzą również i ciśnienie. Dalej mamy również zabiegi z masażu, z badania wad postawy, z ćwiczeń korekcyjnych w zakresie wad postawy, bo w każdym wieku one są jeszcze aktualne i można je wykonywać. Higienistki stomatologiczne udzielają porad w zakresie higienizacji jamy ustnej, jak dbać o swoje zęby, jak się odżywiać, żeby nie kumulować płytki nazębnej, a technik dentystyczny, pokazując swoje prace, też udziela porad, jak najdłużej zadbać o to, żeby uzębienie było własne, ładne i estetyczne.
Pani dyrektor, ten pierwszy dzień wiosny, ten dzień dla zdrowia i urody, to również okazja do tego, żeby licealiści, gimnazjaliści, którzy tu do Was zaglądają, wiedzieli, gdzie później mają pójść do szkoły.
Tak, zapraszaliśmy wszystkie szkoły ponadgimnazjalne z naszego rejonu i praktycznie wszyscy tutaj są. W różnych ilościach, ale wszystkie szkoły dotarły i miały okazję dzisiaj z nami miło spędzić dzień. W tej chwili jeszcze popołudnie jest również do dyspozycji mieszkańców naszego miasta i młodzieży.
Medyczne Studium Zawodowe dziś czeka na kolejnych słuchaczy. Będzie nowy rok szkolny 2015-2016. Jakie kierunki? Czy to już wiecie?
Odpowiadając na potrzeby mieszkańców i telefony, które przychodzą do szkół z zapytaniami, uruchamiamy w przyszłym roku więcej kierunków w systemie zaocznym i 2 kierunki w systemie wieczorowym. Otworzyliśmy również nowy kierunek opiekę w domu pomocy społecznej, odpowiadając na budujące się domy opieki w naszych okolicach. Myślę, że zainteresowanie powinno być. Kierunki mamy takie jak w ubiegłym roku, czyli zgodnie z wymogami ustawy o klasyfikacji zawodów, 4 zawody kształcimy dziennie. Jest to technik farmaceutyczny, technik dentystyczny, technik masażysta i kosmetyczka. Natomiast te same zawody proponujemy również, czyli kosmetyczkę w kształceniu zaocznym. W kształceniu zaocznym proponujemy higienistkę stomatologiczną, Asystenta osoby niepełnosprawnej, technika sterylizacji medycznej i również od naboru zimowego kurs kosmetyczki i opiekuna medycznego.
Medyczne studium zawodowe zaprasza i do zabawy, i na co dzień do nauki.
Tak. My zawsze ucząc się, bawimy się i robimy coś, co jest bardzo pożyteczne, bo wiedza medyczna, społeczna jest potrzebna nam na co dzień.